Cześć, witajcie na kanale Grupy Gezet. Dzisiaj znajdujemy się w Szczecinie, a dokładniej w jednym z naszych salonów, w salonie marki Opel. Mimo trudności z dostępnością pojazdów są marki, w których regularnie pojawiają się nowe modele. W przypadku Opla jest to m.in. nowy Opel Grandland 2022 i to na nim dzisiaj skupimy swoją uwagę.
Yeah, never met a man I've been scared of. Careful, you gon' get exactly what you asked for. Here for whatever you bring me, getting handled. I answer to no one, I don't need to hassle. Yeah.
Model ten klienci mogą zamawiać od zeszłej jesieni. Pierwsze modele już jeżdżą po ulicy. Przyjrzyjmy się zatem temu flagowemu SUV-owi Opla. Poza sportową dynamiką, która najbardziej go cechuje, nowy Opel Grandland ma od teraz inne świeże spojrzenie, a jest to Opel Vizor. Inspiracją do tego nowego oblicza jest Opel Manta pierwszej generacji, jednak swoją premierę Opel Vizor miał już w nowej Mokce. Opel Vizor rozciąga się przez cały przód, a pośrodku tylnej klapy umieszczona jest nazwa Grandland i logo z błyskawicą. Odważny i wyrazisty Vizor zaostrza estetykę przodu, integrując grill, logo marki Opel i technologię, w tym wiodące w swojej klasie pikselowe reflektory IntelliLux LED w jednolitym wizualnie elemencie. 168 elementów LED po 84 na każdy reflektor, podobnie jak w Oplu Insignii, zapewnia płynną adaptację wiązki świetlnej do warunków jazdy i otoczenia bez oślepiania innych użytkowników ruchu. Moduły LED pod wąskim kloszem lampy głównej tworzą trzyrzędową matrycę, włączając się i wyłączając w zależności od potrzeb. Kolejną premierą jest system Night Vision działający na podczerwień. Wykrywa on pieszych i zwierzęta w ciemnościach z odległości do 100 metrów i ostrzega kierowcę. Nowością jest również Highway Integration Assist, oferowany w połączeniu z przekładnią automatyczną. Jest to zestaw różnych asystentów sprzężonych z kamerą i czujnikami radarowymi, dzięki którym jazda jest mniej stresująca. Adaptacyjny tempomat utrzymuje odległość od pojazdu poprzedzającego dostosowaną do zaprogramowanej prędkości, a także aktywnie pozycjonuje Grandlanda pośrodku zajmowanego pasa ruchu. W razie potrzeby system może także doprowadzić do całkowitego zatrzymania samochodu. Dzięki funkcji Stop and Go Grandland systemem Highway Integration Assist potrafi także automatycznie wznowić jazdę po wcześniejszym zatrzymaniu się, czyli mówiąc w skrócie jest idealny do jazdy w korkach. Ale wróćmy jeszcze do nadwozia. Stylistyka zdominowana jest przez typowe dla marki wyraźnie nakreślone linie. Kolejnymi akcentami są zderzaki oraz panele boczne, w zależności od wersji czarne i błyszczące lub lakierowane w kolorze nadwozia, a także czarne, błyszczące oraz srebrne osłony podwozia. Nowy Opel Grandland jest dostępny w 5 kolorach, z czego 2 są specjalne i w 4 wersjach wyposażenia. Model tutaj jest w wersji najbogatszej, czyli Ultimate w kolorze kobalt.
Model ten spełnia najwyższe standardy nie tylko pod względem systemów wspomagających kierowcę, ale także w zakresie komfortu. Ergonomiczne aktywne fotele przednie sprzyjają utrzymywaniu prawidłowej pozycji za kierownicą. Cieszące się uznaniem fotele są wyjątkowe w klasie Grandlanda i umożliwiają szeroki zakres regulacji, od elektrycznego pochylania siedziska po elektryczno-pneumatyczne sterowanie podparciem lędźwiowego odcinka kręgosłupa.
W wersji z tapicerką skórzaną są również podgrzewane i wentylowane. Rozwiązaniami podnoszącymi komfort użytkowania są także system bezkluczykowego otwierania zamków i uruchamiania silnika oraz elektrycznie otwierana i zamykana klapa bagażnika sterowana czujnikiem reagującym na ruch stopy pod tylnym zderzakiem. Koncepcja interfejsu użytkownika jest futurystyczna i zredukowana do niezbędnego minimum. Dwa panoramiczne ekrany w jednym module tworzą Pure Panel Opla.
Ten w pełni cyfrowy, zwrócony ku kierowcy kokpit jest intuicyjny w obsłudze, z powodzeniem zastępując liczne przyciski. Dostarcza on najważniejszych informacji, wykorzystując najnowsze cyfrowe technologie.
Te dwa ekrany tworzą przyjemną atmosferę wewnętrzną. Środkowy ekran dotykowy o przekątnej do 10 cali jest ustawiony pod takim kątem, żeby kierowca mógł skoncentrować się na prowadzeniu pojazdu bez odrywania wzroku od drogi.
Systemy multimedialne kompatybilne z Apple CarPlay i Android Auto zapewniają łączność oraz dostęp do rozrywki. W połączeniu z usługami Opel Connect najwyższa wersja systemu Multimedia Navi Pro pomaga zrelaksować się w podróży dzięki odbieranym na bieżąco informacjom o sytuacji w ruchu drogowym oraz nawigacji przewidującej, która wykorzystuje mapy aktualizowane online. Bezprzewodowa ładowarka w konsoli środkowej umożliwia ładowanie kompatybilnych smartfonów bez zbędnej plątaniny kabli.
Wewnątrz już w wersji podstawowej zastosowano Pure Panel z 7-calowym centrum informacyjnym oraz podobnej wielkości kolorowym ekranem dotykowym z obsługą Apple CarPlay i Android Auto za pośrednictwem systemu multimedialnego. Nowy Opel Grandland jest wyposażony w wiele innych systemów wspomagających kierowcę. Kamera 360 stopni, asystent automatycznego parkowania i system monitorowania martwego pola.
Standardowe wyposażenie każdego Grandlanda obejmuje alarm przedkolizyjny z funkcją automatycznego hamowania awaryjnego, system wykrywania pieszych, ostrzeżenie o niekontrolowanej zmianie pasa ruchu, rozpoznanie znaków drogowych, wykrywanie zmęczenia kierowcy oraz tempomat. Elastyczna platforma multienergetyczna pozwala nabywcom Grandlanda wybrać preferowany system napędu, od oszczędnych silników wysokoprężnych i benzynowych po zelektryfikowane hybrydy plug-in. Dzięki czemu Opel nie tylko zapewnia przyspieszenie godne samochodu sportowego, ale także umożliwia bezemisyjną jazdę. Grandland Hybrid z turbodoładowalnym silnikiem benzynowym o pojemności 1,6 litra oraz silnikiem elektrycznym napędzającym koła przednie dysponuje łączną mocą systemu 224 konie mechaniczne oraz rozwija do 360 Nm momentu obrotowego. W zespole napędowym Grandlanda Hybrid zastosowano czterocylindrowy silnik benzynowy o pojemności 1,6 litra o mocy 180 koni mechanicznych z turbodoładowaniem i bezpośrednim wtryskiem paliwa, silnik elektryczny o mocy 110 koni mechanicznych oraz akumulator litowo-jonowy o pojemności 13,2 kWh. Silnik elektryczny jest sprzężony z ośmiobiegową przekładnią automatyczną, a samochód z takim napędem przyspiesza od 0 do setki w 8,9 sekundy.
Na zasilaniu wyłącznie elektrycznym Grandland może rozpędzić się do 135 km na godzinę, a maksymalna prędkość samochodu to 225 km na godzinę. W Grandlandzie Hybrid 4 turbodoładowany silnik benzynowy o pojemności 1,6 litra połączono z dwoma silnikami elektrycznymi, gdzie łączna moc układu wynosi aż do 300 koni mechanicznych. Tutaj Grandland będzie rozwijać swoją maksymalną prędkość do 235 km na godzinę, a przyspieszenie od 0 do setki wynosi 6,1 sekundy. Elektryczną część układu stanowią dwa silniki elektryczne na przedniej i tylnej osi. Moc przedniego i tylnego silnika elektrycznego wynosi odpowiednio 110 i 113 koni mechanicznych. Przedni silnik elektryczny przekazuje moc na przednie koła za pośrednictwem sterowanej elektrycznie ośmiobiegowej przekładni automatycznej. Drugi silnik wraz z mechanizmem różnicowym jest zintegrowany z tylną osią. Tylny silnik elektryczny zapewnia Grandlandowi Hybrid 4 stały napęd na wszystkie koła, gwarantujący optymalną przyczepność.
Ponadto wysoki moment obrotowy silników elektrycznych jest dostępny od pierwszego muśnięcia pedału przyspieszenia i zapewnia optymalną przyczepność na luźnej nawierzchni.
Tryb hybrydowy, w którym najważniejsze jest jak najniższe zużycie paliwa, zapewnia zasięg do 65 km. W samochodzie działa system przechwytywania energii kinetycznej w czasie hamowania, która w przeciwnym razie uległaby rozproszeniu w postaci ciepła. Użytkownik ma do wyboru dwa tryby pracy układu odzyskiwania energii, w których silniki elektryczne działają jak generatory, a wytworzona energia elektryczna wraca do akumulatora o pojemności 13,2 kWh.
Nabywcy mocnej i bardzo oszczędnej hybrydy plug-in mają do wyboru napęd na przód lub elektryczny napęd na wszystkie koła. Kierowca może swobodnie wybierać tryb jazdy w zależności od swoich wymagań i preferencji.
Silniki spalinowe uzupełniające ofertę zespołów napędowych w nowym Oplu Grandlandzie również charakteryzują się wysoką wydajnością i niskim spalaniem. Diesel o pojemności 1,5 litra i mocy 130 koni mechanicznych rozwija 300 Nm maksymalnego momentu obrotowego od 1750 obrotów na minutę i jest dostępny z ośmiobiegową przekładnią automatyczną. Taką samą moc 130 koni mechanicznych oraz 230 Nm momentu obrotowego od 1750 obrotów na minutę oferuje wykonany w całości z aluminium silnik benzynowy o pojemności 1,2 litra z turbodoładowaniem i bezpośrednim wtryskiem paliwa. Silnik jest dostępny z sześciobiegową przekładnią manualną.
Cena nowego Grandlanda zaczyna się od 123 tysięcy złotych brutto i różni się w zależności od danej wersji.
Nowy Opel Grandland 2022 jest dostępny u nas od ręki, więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszamy do salonów i naszych doradców na jazdę próbną oraz na naszą stronę gezet.pl. Zachęcamy również do subskrypcji tego kanału oraz innych naszych social mediów, by być wszelkimi informacjami na bieżąco. Do zobaczenia!